Dzień dobry. A na dzień dobry śliniak. Zmęczony dwoma małymi gnojami. Śliniorku biedny. No tak. One ją strasznie męczą. Ona nigdy nie miała kontaktu z małymi kociakami. I to jest y, dla niej naprawdę duże wyzwanie. Tak, śliniorku? No ale jakoś daje radę. Chociaż jest to bardzo męczące, prawda? Ojej, bida. I widok na ogród z góry, <laughs> przynajmniej kawałek. <laughs> No i cześć, słuchajcie, jak zwykle w piątek, tak troszeczkę na szybko, <laughs> bo nie ma właściwie na nic czasu. Pokażę Wam dzisiaj, co się dzieje. Na dole jest w miarę czysto, ale mierzymy się z pewnymi wyzwaniami związanymi z tym, że są dwa małe kociaki. I wyzwania są, posłuchajcie, popatrzcie, głównie związane oczywiście z kuwetkami. I oto są kuwetki. Kuwetka w misce, bo mamy już w tym momencie trzy kuwety w domu, chociaż formalnie, zgodnie ze sztuką, powinniśmy mieć cztery, skoro są trzy koty. <laughs> Ale śliniak większość swoich potrzeb woli załatwiać na zewnątrz, więc nie jest aż tyle, no tak, tak, nie jest aż tyle kuwetek potrzebnych. Tutaj widzicie, najlepsza zabawka to jest, to jest ten czyścik od szczotki od tego, od Swiffera, czyli od tego. To jest najlepsza, najlepsza zabawka i dla kotków, i dla piesków. Na szczęście tego nie jedzą, bo wtedy nie byłoby świetną zabawką, bo <laughs> szybko zostałoby zabrane, ale o właśnie, najlepsza zabawka. Więc mały kot śpi tutaj, a Morcik, który został przymianowany z groszka, śpi pod kanapą, bo tak. Więc próbowałam go wyciągać, próbowałam go wyciągać, ale on nie chce. No i słuchajcie, tutaj oczywiście plac zabaw, o Boże. Plac zabaw dla małych kotków. To jest po prostu szaleństwo. Dwa małe kotki w domu to jest naprawdę wyzwanie. No i słuchajcie, <laughs> omiotnijmy to wzrokiem. Nie jest źle. Nie jest źle, oczywiście w moim odczuciu, bo być może w odczuciu pani, pani Magdy, pani Magdy chyba tak ona się nazywa. <laughs> Na pewno jest tragedia. No u nas, jak wiadomo, jest pierdolnik. Natomiast e, jeśli się ktoś pyta, czy Koty chodzą po blatach, no to tak, ale wiecie co, my te blaty pięć czy sześć razy dziennie wycieramy. Ja w ogóle mam obsesję przecierania blatów <laughs> i wycieram je naprawdę rano, po południu, wieczorem, a za każdym <laughs> razem jak tu wchodzę, tak naprawdę wycieram, wycieram blaty. No tak mam. Tak samo jak nie znoszę, nie znoszę kłaków, więc dzisiaj już odkurzałam i jeszcze odkurzał odkurzacz samobieżny, samobieżny, automatyczny, zwał jak zwał. No po prostu tego nie lubię. <laughs> A jako że są trzy koty i pies, który akurat jest w fazie linienia, no to wiecie, it's a challenge. I nie zawsze jest idealnie. Tym bardziej, że no, schodów, jak wiadomo, w prosty sposób się odkurzyć nie da. Znaczy, to nie jest trudne, ale jest upierdliwe. No i sypialnia. Słuchajcie, wyprałam narzuty, bo koteczki <laughs> pozostawiały tam mokre łapeczki po wyjściu z kuwetki, więc sami możecie zrozumieć, jak to wyglądało. Przy okazji troszeczkę odgruzowałam. Pozbyłam się jednego skrzydłokwiata, który, e, który stwierdził, że ma już dosyć życia. Bo wiecie, ja nie jestem jakaś fenomenalna, jeśli chodzi o kwiatki, e, o kwiatki domowe. <laughs> Jakoś w ogrodzie mi to idzie, a w domu to tak niekoniecznie. No i tak, tutaj jeszcze było w miarę, no i tutaj ściana chwały, czyli żwirek i absolutnie wszystkie ciuchy rzucone byle jak. Ale standardowy patent. <laughs> Jak się stoi w korytarzu, to ich nie widać. Co z oczu, to z serca. No i łazienka. I z czym my się tutaj mierzymy? Czyli z kolejną kuwetką. No i tutaj odkurzam autentycznie ze cztery razy dziennie, bo one po prostu tak rozsypują, słuchajcie, ten żwirek. Absolutnie ten żwirek jest wszędzie, a jak się wychodzi spod prysznica, to on od razu, wiecie co robi, on się zbryla i się rozmazuje. To jest ten żwirek um, kukurydziany. No i on jest super, bo on pochłania wszystkie zapachy, no i w ogóle bomba. Naprawdę jest ekstra, tylko że niestety jeśli ma się kuwetę otwartą w łazience, albo nawet zamkniętą, ale koty dużo wynoszą, no to jest to problematyczne. Trzeba po prostu odkurzać codziennie po pięć razy. Albo bardzo dokładnie się wycierać przed wyjściem. Chociaż to też nie do końca rozwiązuje problem, bo nawet jak on złapie troszeczkę wilgoci, to, to, to jest niefajnie. <laughs> Po prostu się zbryla i się rozmazuje po tej podłodze i potem trzeba ją czyścić, e, czyścić na kolanach. Naprawdę na kolanach. E, nie to, że ścierką, tylko najlepiej e, jakąś szczotą ryżową.
No i kolejna rzecz, z którą musimy się mierzyć, to z rozdzielaniem jedzenia kotkom. Śliniak je na szafie, ona na szczęście lubi tu jeść, natomiast my nie lubimy, żeby ona tutaj jadła, więc mamy nadzieję, że ta sytuacja nie będzie trwała długo. Teraz jest sprzątnięte, co prawda, ale no normalnie jak ona je, to tutaj jest po prostu breja. Breja. Autentycznie śliniak to świniak. Ona po prostu robi, robi dramat. O, słuchajcie, ja znalazłam stare spodnie i okazuje się, że są na mnie mega luźne. Haha, jestem taka zadowolona. Zobaczcie, no normalnie tak troszeczkę na mnie wiszą, więc e, no jest super. E, mam nadzieję, że to nie jest kwestia tego, że się rozeszły w praniu, tylko tego, że naprawdę schudłam na tej siłowni. Chociaż wiecie, ja chodzę na tą siłownię bardziej dla... O Jezu, jaki słodziak, czekajcie. <laughs> Zobaczcie. No nie mogę tego nie pokazać. No słodziak. <laughs> No a wracając do siłowni. Na siłownię chodzę bardziej dla, wiecie, własnej satysfakcji, tego, żeby nic mnie nie bolało, niż tego, żeby, żeby chudnąć. Więc chodzę na tą siłownię, ale nie trzymam jakiejś specjalnej diety. Teraz może troszeczkę, bo zbliża się już ten sezon, kiedy trzeba będzie zdjąć kurtki. No i drama będzie, jeśli rzeczywiście nie wejdę troszeczkę na redukcję. A więc tak się zastanawiam, żeby zacząć mniej jeść, no ale wiecie, ciężko, ciężko. No i słuchajcie, <laughs> zabrałam Was tutaj, bo wczoraj zaczęłyśmy tutaj robić. Powycinałyśmy wszystko. Zrobiło się tak cholernie pusto. No i jest oczywiście syf również w związku z tym. To jest, wiecie, to, to, to nie jest efekt ostateczny, to jest na razie work in progress, ale co wam chciałam pokazać? Bo śliniak ewidentnie chciała się wczoraj dobić do domu i taki oto jest efekt. Ja wczoraj sobie tutaj zrobiłam piękne doniczki z hiacyntami i z bratkami i oto co pozostało z jednej z tych doniczek. No, więc troszkę drama jest. Tutaj <laughs> wychodzą na wierzch cebulice. Ja w ogóle zapomniałam, że myśmy je tutaj posadziły. Mm, ale tutaj widzę, że jakoś tak nie wyszło i jest tylko, i wyszła tylko jedna. Tam jest ich więcej. Jest cała masa, a, zobaczcie, krokusów. Krokusów. Bardzo dużo hiacyntów. Wszystkie to są hiacynty rozsadzone z, rozsadzone z tych wszystkich hiacyntów, które ja kupuję do doniczek. Tak jak tamte, które też kupiłam do doniczki. Później będę musiała wyjść i tutaj to ogarnąć, ale po prostu no, ręce mi dzisiaj rano opadły. Ja myślałam, że wyjdę, wyjrzę przez okno i <laughs> zobaczę piękne kwiatki, a tutaj po prostu zobaczyłam totalną demolkę, więc Oczywiście, żeby Was pocieszyć, również tutaj co prawda już jest wiosennie, ale na górze mamy, jak widać, nadal święta. Więc mam nadzieję, że uda mi się je zdjąć dzisiaj. Tutaj zostawiam na razie te lampki, bo słuchajcie, my nie mamy tutaj w ogóle praktycznie oświetlenia i to jest bardzo dla mnie problematyczne, bo ja na przykład teraz potrzebuję tutaj mieć jednak jakieś światło, bo jako że dzień jest krótki, a robię przeważnie popołudniami, no bo wiadomo, praca, to bez światła jest ciężko. Mamy tu jedną lampę, która dosyć dobrze oświetla, ale ona jest na czujnik ruchu i <laughs> no jest to problematyczne, bo co chwila gaśnie. No i zostawiłam te, zostawiłam te lampki, jakby nie było choinkowe. I tak stwierdziłam, że w sumie aki, nawet mi się całkiem podoba, jak to wygląda i niech sobie zostanie. A jak ktoś ma z tym problem, no to jakby to jest jego problem, a nie mój. Przede wszystkim mnie cieszy to, że jest praktycznie i że jak idę tutaj wieczorem, to e, <laughs> nie ma ryzyka, że pozbawię się zębów i nabawię kosztów z tym związanych. Okej, to jeszcze Wam pokażę, co się dzieje z drugiej strony, bo tutaj też jest rewolucja totalna. Och, ja bym chciała mieć życie tego kotka. Tak, kotku? No i tutaj teraz musimy bardzo, bardzo uważać, jak wychodzimy na taras, bo kotek bardzo chce tędy wyjść, a jest również niesamowicie szybki, jak to takie małe kociaki. No i jest to problematyczne. A tutaj zobaczcie. Częściowo zrobione, częściowo <laughs> rozwalone, jak to zwykle bywa, ale udało się wczoraj nam zrobić wszystkie doniczki w ławie. Więc są już obsadzone bratkami wielkokwiatowymi, które udało mi się dostać. Uwaga, uwaga, zobaczcie, całkiem ładne są te bratki, nie? Po złoty dziewięćdziesiąt w Leroy. Naprawdę bardzo ładne bratki. Aż byłam sama zdziwiona. Kupiłam e, ich chyba całą paletę i chyba kupię jeszcze jedną, bo oczywiście nie wystarczyło. I tutaj pozbyliśmy się choinek. I tutaj wszystkie donice są do obsadzenia. Oczywiście już nie wystarczyło mi ziemi, więc dzisiaj niestety nie zdążę z tym <laughs> nic zrobić, a będę robić jutro, bo żeby coś zrobić, to muszę pojechać gdzieś po ziemię i pojechać po kwiaty. No i nie mam na to dzisiaj czasu, niestety. A szkoda, bo wiecie, strasznie mnie to razi, bo ja to widzę za każdym razem, jak tutaj schodzę, więc jest drama. No i oczywiście na naszym tarasie jest totalny burdel. <laughs> Totalny burdel po zimie.
E, muszę wszystkie te rzeczy przegrzebać, powynosić, e, upchnąć gdzieś u nas w tym mikroblaszaku. O, a to jest, słuchajcie, w ogóle figurka dla naszego zeszłego, ze, zeszłego? Zeszłego, takiego, który zszedł, no, dla naszego zmarłego kotka, który tutaj zostanie upamiętniony za tą furą rzeczy, ale tam jest bardzo ładna różanka i tam posadzę mu jego własny krzaczek róży, który będzie krzaczkiem prawdopodobnie Madame Anisette, jeśli uda mi się dostać. I oprócz tego będzie ta właśnie figurka. No a na razie to wygląda tak, jak wygląda. Myślę, że jeszcze sporo, sporo pracy. Natomiast e, zadziwia mnie to, że e, w tym roku jest tak, tak ciepło. Słuchajcie, ja dzisiaj oglądałam wiadomości i ponoć średnia temperatur, słuchajcie, średnia temperatur e, w lutym była zbliżona do średniej temperatur kwietniowej. Więc tak, no kiepsko. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale jeśli rzeczywiście, tak jak niektórzy prognozują, w połowie marca przyjdą takie mrozy po minus dziesięć, no to ten sezon będzie niezbyt ładny prawdopodobnie, a jeśli nie przyjdą, to też będzie niezbyt ładny, no bo wiecie, było mokro, ciepło, mokro, ciepło, więc na pewno będzie mnóstwo chorób grzybowych. Cóż, ach, pytacie się jeszcze, co zrobiliśmy z tymi wszystkimi sosenkami i jodełkami, które były tutaj na tarasie. Część jeszcze, słuchajcie, tam stoi <laughs> i czeka na swoją kolej. Dwie pójdą jodełki, takie ładniejsze, do doniczek. Dwa, dwie jodełki posadziliśmy tam z tyłu, na tej nowej rabacie tylniej, gdzie są też laurowiśnie, ostrokrzewy i jakieś inne rzeczy. A tutaj mamy mm, świerki, te takie drobnoigłowe. I właśnie zastanawiam się, co z nimi zrobić, bo one się strasznie sypią. No wiecie, to są drzewka z Leroy, więc one niby są sprzedawane w doniczkach, ale wiecie, że tam praktycznie nie ma korzeni, więc szansa na to, że one się przyjmą, jest minimalna, to znaczy przyjmą. One po prostu nawet jakby rosły w tych doniczkach, to by padły, bo one tam mają trzy korzonki malutkie na krzyż i sam pień. Więc w ogóle to jest dramat. Dla mnie po prostu to jest robienie ludzi w bambuko. I sporo moich znajomych na przykład kupuje właśnie takie drzewka w doniczkach, a potem jest drama, że się nie przyjęło. Słuchajcie, to nie jest wasza wina. Zobaczcie sobie, jak wyglądają te korzenie. Ich tam po prostu nie ma. Nie ma. Nie ma ich. A już najgorsze chamstwo to jest to, że te drzewka, które są praktycznie ociosane z tych korzeni i jest, tak jak mówię, sam pień, jak sobie zajrzycie, kosztują praktycznie tyle samo, co Co te zwykłe mm, po prostu bez doniczki. No to jest, to jest, to jest beznadziejne, to jest moim zdaniem kolejny sposób na robienie ludzi w uj. No i cóż, <laughs> co robimy, co, co, co z tym zrobimy? No nic nie zrobimy, no. Drama. No, taras jest do totalnego wyczyszczenia. To dla mnie plan troszeczkę na dzisiaj, ale bardziej na jutro. Też już miałam od Was pytania, a kiedy olejowanie tarasu? Słuchajcie, olejowanie tarasu dopiero wtedy, jak będzie ciepło, cieplej i będzie mniejsza wilgoć. Tak idealnie to te temperatury w okolicy piętnastu stopni, tak żeby, i tak żeby w nocy nie spadało poniżej pięciu, siedmiu. No i przede wszystkim, żeby była, żeby była mniejsza, mniejsza, mniejsza wilgotność powietrza, bo po prostu to olejowanie, ten olej wam, ten olej wam zostanie na tych deskach, on się nie wchłonie albo spłynie. O, i piesek jest. I to chyba tyle by było. Słuchajcie, na dziś. Jak się ogarnę tutaj z tym ogrodem, to, ogrodem, to zrobię wam spacer. Taki może troszeczkę dłuższy niż ostatni, który był króciutki. I pokażę, co tutaj, co tutaj zrobiliśmy. Na razie nie robimy nic takiego, wiecie, niesamowicie trudnego technicznie, żeby wam <laughs> kręcić jakieś tutoriale. Zresztą ja nie wiem, czy się kiedykolwiek będę tym zajmować, bo nie czuję się aż tak chyba fantastycznym ogrodnikiem, żeby takie rzeczy robić. Jedno to, co wam jeszcze mogę powiedzieć i też będę kręcić chyba o tym rolkę na Instagrama. I jeśli macie jakieś takie rośliny zimozielone, ale dosyć delikatne jak bukszpany, to nie tnijcie ich jeszcze. Nie tnijcie ich jeszcze, bo jest ryzyko, że będą, że będą te przymrozki takie mocniejsze i no, no ja bym nie polecała. Ja bym nie polecała, bo co prawda te prognozy kilkutygodniowe tam niektóre nie, nie mówią o tym, że, że coś będzie, ale, ale słuchałam, słuchałam różnych naukowców <laughs> i większość mówi, że jest to bardzo prawdopodobne, że do końca, do końca marca będą, mogą być mrozy takie w nocy po, po minus dziesięć, więc, więc bukszpany, no nie daj Boże róże, no nie tnijcie tego jeszcze po prostu, bo to, kurczę, czy ja widzę żółte, widzę co, chyba widzę żółte fragmenty na forsycji. Nie, to jest niemożliwe, żeby forsycje już zaczęły kwitnąć, prawda? Kurczę. Boże, to by było, to by było naprawdę ultra dziwne. No więc ja bym, ja bym jeszcze się wstrzymała z cięciem. Na pewno, na pewno do połowy marca przynajmniej. A, bo, no wiecie, im się nic nie stanie na sto procent, a jeśli nie przytniecie ich teraz, a z drugiej strony jeśli przytniecie i będą mrozy, to może je e, nieźle przetelepać. No cóż, słuchajcie, <laughs> dzięki i miłego dnia.